Cześć, witajcie, jestem Marcin Kryński. Jesteśmy w Telford. Chciałem wam troszeczkę powiedzieć o wydobyciu rudy. Jak ta ruda wyglądała, bo część z was... Flash strasznie mi daje po oczach, więc sorry, nie będę patrzył w kamerę. W każdym razie, jak ta ruda wyglądała? No w większości wypadków, jak sobie popatrzycie, to ta ruda wyglądała w taki sposób. Czyli jak widzimy tutaj piaskowiec, generalnie nic ciekawego, ale czasami zdarzały się troszeczkę inne perełki, takie jak ten fragment. I tutaj czuję metal, to jest ciężkie. I właśnie tego poszukiwano, tego już nie poszukiwano, to już jest przetopione, jest bazalt, więc to jest przerobiona ruda. Natomiast tego, czego szukali, to są właśnie takie elementy, tak? Posłuchajmy teraz dźwięku. Słyszycie? A teraz kamień o kamień zwykły. Tak? Zerowy dźwięk praktycznie. A teraz metal o metal, tak? Bo to jest metalowe. Jeszcze mocniej może uderzymy. Mam nadzieję, że nie odpryśnie w telefon. <laughs> Ok. Dobra. W takim razie wiecie, jak wyglądała ta ruda. Tu jest spora zawartość metalu. To tak waży mniej więcej około 350-400 gram. Więcej może około 500, więc zawartość tej rudy jest. Jak spojrzymy tutaj na ten inny urobek, tak? Tu jest stosunkowo niewielka zawartość tej rudy. Ale tak to wyglądało w Telford. Tak to się wszystko tutaj zaczęło. Tak ta ruda była wydobywana, była miażdżona, następnie była przetapiana. A to, co widzicie tutaj, to całe urobisko, no cóż, no to są to pozostałości, tak? Pozostałości po <laughs> przemyśle wydobywczym, plus troszeczkę śmieci. Większa część z Was chyba nie miała zielonego pojęcia, jak to wygląda. I dlatego też powstał ten materiał. Ja nie jestem profesjonalistą w tej dziedzinie, ale chciałem Wam chociaż trochę na ten temat powiedzieć. Aha, tutaj jeszcze mamy przykład już przetopienia, tak? Czyli tego urobku, który został wyrzucony. Tak jak widzicie, to zostało już przerobione, tak? To jest miękkie. Zobaczcie, co się dzieje. Tak?
Tutaj taka sama sytuacja, czyli to po prostu się kruszy. Ale tak jak widzimy, tak, ten materiał to już troszeczkę waży, jeszcze mógłby być przetopiony, chociaż pewnie to już było całkowicie nieopłacalne. No i w Telford, tak jak widzicie, czy jak wiecie, macie mnóstwo właśnie takich zrewitalizowanych obszarów poprzemysłowych. No ale drodzy Państwo, nie oszukujmy się, Telford to jest obszar klęski żywiołowej. Telford, a szczególnie rzeka Trent, została całkowicie zanieczyszczona, tam było zero życia przez bardzo długi okres czasu. No cóż, ale takie życie. Dla przemysłu wszystko. Trzymajcie się, na razie, hej!